Witajcie przyjaciele. Dzisiaj jadę do Władysławowa. Wejdę w zanętę rekinom. W zasadzie szefowi rekinów. Zobaczymy, czy nie przypłacę tego własną krwią. Ale przy okazji może uda się jeszcze coś tam wygrzebać z tej wody, chociaż przeszukane mają już naprawdę nieźle. Przede mną jedzie szef stada swoim Passerati. Zapraszam do oglądania. Za chwilę jesteśmy we Władysławowie. Przy okazji pozdrawiam Konrada, z którym dzisiaj rano się akurat nie spotkałem, ale był wczoraj u Zbyszka. Pozdrawiam Janka, jak mu się tam wiedzie. Mam nadzieję, że coś fajnego też udało mu się wygrzebać. 7,75. O, sami widzicie, 7,75 za litr ropy na BP. Niedługo trzeba będzie żyrantów brać, jak będziemy chcieli gdzieś jechać, wiesz? Wczoraj czytałem, że dzięki temu, że za 5 dych teraz szybciej się tankuje, to ma się więcej czasu dla rodziny, wiesz, polityka prorodzinna.
Dobre.
Zbyszek jak zatankował za te 50 zł, jak mu ten Passerati poszedł, to kurka nie mogę go teraz dogonić. Jadę ponad stówą i nic, a Zbychu się oddala. Zobaczcie, jak zdążyliśmy w ostatniej chwili. Jeszcze trochę i nie dałoby się przejechać. Myśmy sobie poczekali z pół godzinki albo godzinkę i całe poszukiwania spełzłyby na niczym. Jesteśmy już na plaży. Zbychu zwarty i gotowy, wyprzedza w przedbiegach, pewnie będzie miał pierwszy sygnał. Ludzi na szczęście mało, chociaż żeśmy tych samochodów tam w cholerę mijali już po drodze. Ja myślałem, że to tak rano to jeszcze tam nie będzie tych ludzi, a jednak.
A pielgrzymka była.
Tak, pielgrzymkę żeśmy sfilmowali. Już? Zaczęło się? Dobra, przepraszam was, ale ja muszę zaczynać, bo tu Zbychu już gna. Co to jest? A, jakaś taka spinka do spodni chyba. No nie wiem, nie znam się. Taki dziobążek na początek. Jak w mordę. 10 groszy. Zbychu już mi gdzieś tam uciekł do wody. No ale wiadomo, rekiny to zawsze do wody ciągnie.
Jezu, to co? No, bardzo ładnie. No to ja mu teraz przykręcę śrubę. He, kurczę. 15, 1 grosz? O co tu chodzi? Teraz mam sygnał 12. Ale znowu tak głęboko. Boże, dzisiaj koparkę mogłem zabrać na to szukanie. No, proszę bardzo. Mało zawału nie zostałem przy tym kopaniu. Na tu kapselek. Pozdrawiam turystów. Biło na kapsel, a jest monetka. I kolejny kapselek, żeby chociaż jeszcze konkursowy, a to jakieś dziadostwo. Graj w kolory. Ja myślę, że w kolory nie będę grał, ale coś tak czuję, że ktoś ze mną tu gra. No dobra. Wyrzucę to do kosza, ale wyjątkowo tylko dlatego, że jestem blisko śmietników. Normalnie zostawiłbym to służbom plażowym do posprzątania. Niech będzie dzisiaj. Mają dzień konia. Zbychu tam odjechał, coś tam filmuje, pewnie live'a. A ja to za śmieciarza robię. Zresztą jest i tak od 25 lat, to mnie to grzeje w sumie. Proszę.
Na razie nic się innego nie dzieje, bo chciałem na leszcza.
Kurczę, ja już nie jechałem, mówię, pewnie już odeszła.
Na brzegu jeszcze można złowić szybciej, nie?
Jeszcze, no.
Na grunt szybciej jak na blachy, bo wczoraj byli chłopaki na Puckiej, to po jednej, dwie sztuki, nie?
Mhm. No, a na przekąskę będzie.
Na blachy, nie?
O, Zbyszek, pokaż co potrafisz.
Sygnał jeden widzę, ale...
Sygnał 1?
Tak, jedynka, no.
No to kawałek tego, kawałek folii chyba, co, czy nie?
Jest, no. Amelinium.
No, folia, no tak jak mówiłem. No.
Ale to jest fajne, nie? Wszystko wyklejone.
No tam po prostu na wejściu na plażę, wiesz, nie ma tej tablicy. Proszę rzucać złotówki, dwójki.
O.
Nie rzucać papierków. I to jest cały problem.
Nie płacić kartą.
Zbychu, wolniej, wolniej, zdążysz.
Dobra.
Tu coś jest. Ha, <laughs> kurde, pięknie. Ale znowu ten dziwny sygnał. Będzie 2 złote czy nie? Będzie. Jest 2 złote. Bardzo ładnie. Co to jest? No tak, tak myślałem, że nic ciekawego. Miałem przykręcić Zbyszkowi śrubę, ale chyba przykręcę mu dwie. No tak. Łomża. Łomżesz ty. Ja mogę pokazać, co się znajduje. O, co się znajduje.
No.
Ale to
Ale czy to się opłaca?
Ale to robicie w imieniu tutaj tego?
też hobby tego. Taka pasja.
Hobby. A macie pozwolenie?
Tak. Od Mustafy Golda.
To
Ukraińskie?
Też pasja.
znajdują się, no, znajdują się czasami, ale to takie jakieś tam 25 kopiejek, tam takie
No wiadomo. Ale na piwo będzie, nie?
wyższe nomi. <laughs> No będzie, będzie.
W sumie z twoim hitem jeszcze operować.
No teraz musi siedzieć. Musi być teraz.
Jest.
No, jest. Styrane. Nie, czekaj.
Tak jest.
Nie, w miarę takie jeszcze, wiesz, tegoroczne chyba.
Dziękuję. Tak piąteczkę przytulimy twoim czerpakiem.
Mówisz? Ale z wierzchu czy głębiej?
No obstawiam, że to będzie... Właśnie nie wiem.
<laughs> No dobra, dzisiaj ty stawiasz.
Ale...
Wygląda na złotówkę. No i co? Proszę bardzo.
Ziko. A co?
Monety pan też tu znajdzie?
Jakieś tam złotóweczki.
No właśnie. No. Kapsle, monety, wszystko.
Ja tu parę piątek zgubiłem, kurwa.
Tak?
No.
To kurwa.
O kurczę, idziemy.
Ile za odnalezienie jednej? Nie, to...
Co druga jest pana.
<laughs> Wątpię, że jakakolwiek tu będzie, bo tu jeszcze inni chodzą, też szukają.
<laughs> Co to jest?
A, jakieś nie, zabawki.
<laughs> To nie jest pieczątka, czy co? <laughs> Biło, wiesz, wykopałem to.
A tu mi też wysoki sygnał.
To nie jest jakaś... Co to jest? A to jest ty, to jest zafoliowane jeszcze.
To jest nowa zabawka.
To jest, mówię, jakaś pieczątka, wiesz, albo coś takiego. Ale pogoda. W oddali jakiś galeon widać ze złotem. Tutaj już plażowicze, coraz więcej. Godzina 9:20. Za chwilę tu tłumy będą. Po piątkowym melanżu jeszcze wszyscy dogorywają, ale za chwilę się podniosą i wyjdą na plażę. Pozdro Tymek. Na razie sygnałów nie ma. Najwięcej, bo kilka monet znalazł w tej chwili Zbyszek. No ale wiadomo, mistrz jest tylko jeden.
No i proszę. Właśnie o to mi chodzi. Witamy Państwa. Zapraszamy do gubienia. Najlepiej biżuterii. No chociaż monety też mogą być. Zbychu się opala. Chyba już ma lekko dosyć, bo ciepło się zrobiło, a zdaje się, że nie mamy nic do picia. Ja tu wszystkim mówię, żeby rzucali i to coś chyba nie dociera, wiesz? Nie wiem, jak tu gadać z nimi. Nie chcą rzucać. Każdy tam się tłumaczy karta, karta, czy kartą można, mówię, tak, jasne. No.
Kartonem.
No. A tutaj na wierzchu. Ja już widzę. Nie wiem, czy widzicie. Tutaj, proszę bardzo. I co to będzie? No. Nasz tort. No. A dzisiaj u Zbyszka było tak. Ja tutaj zacznę szowinistycznie od siebie. 13,50. Zbychu mnie załatwił na cacy, no ale wiadomo, mistrz jest jeden.
Piątki.
15, 16. Ty, to nie dużo, ty masz 3 zł więcej, albo 4.
No.
No, no ale tam.
Ja na jakość poleciałem.
No, no. No tak, ty musiałeś się 3 razy schylić, a ja. Ale kto będzie zdrowszy?
Tak jest, dokładnie.
No.
No i dwa baciągi takie.
Także taka biżuteria.
No i prezent dla Janka od wujka Włodka.
Tak. <laughs> Tak.
Jeszcze.
Ale to dziwne, nie? Że to komuś wpadło i nie wyciągnęli tego z piasku?
Ktoś rzucił monetę i wiesz, dziecko albo chodź do domu, chodź do domu było.
Nie wiem. No może. No, także pozdrawiamy moich widzów, pozdrawiamy widzów Zbyszka.
Pozdrawiamy widzów Włodka.
O, moje buty były o 2 numery mniejsze. Teraz przynajmniej wiadomo dlaczego.
Oto informacje z Media Expert.
Dobra, teraz drugi. Drugi bucik. O, proszę bardzo. Jeżeli ktoś chce, to niech przeliczy. Piasek na plaży się nie zgadza o te dwie kubki.
Łodziu.
Zbyszek już pojechał. Ja pomału też ruszam. No, w sumie za dużo tych znajdek nie było, ale spotkanie z kolegą bezcenne. Do zobaczenia, do następnego.